Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Dawaj Lekko. Ja jestem Wiesiek i dziś chciałbym przedstawić, omówić ćwiczenie, które jak wrzucałem kiedyś na Instagramie, śmiali się ze mnie. Jest to taki rodzaj ego lifting, 1/10 przysiadu, czyli będzie mowa o jerk dip squat. Zaraz Wam wszystko pokażę. Zapraszam do oglądania. W teorii sprawa jest prosta. Sztanga leży na barkach w pozycji front rack. Tutaj pierwsza, najważniejsza rzecz. Pozycję front rack ustawiamy jak do robienia push press, split jerk, nie jak do przysiadów z przodu. Te łokcie nie będą tak wysoko, żeby nam zabezpieczały sztangę, one będą lekko niżej, imitując pozycję, jakbyśmy mieli wybijać górę. Kolejna ważna rzecz, barki nam tutaj zabezpieczają pozycję, czyli one są lekko wypchnięte do przodu, do góry. O pozycji front rack ogólnie robiłem osobny filmik, w opisie dam link. My tutaj sobie umówimy stricte samo ćwiczenie. Gdy sztanga leży na barkach, utrzymujemy tułów pionowo i w teorii wolny ruch robimy identycznie jakbyśmy robili zejście, czyli dip i wyjście drive do split jerk. Jednak wykonujemy to na tyle wolno, na tyle jakby kontrolowany ruch musi być, że ta sztanga nam cały czas leży na barkach. Najważniejsze rzeczy w tym ćwiczeniu: ciężar ciała jest na środku stopy, całe stopy mocno wbite w ziemię. Klatka piersiowa wyprostowana do góry, broda uniesiona, wycofana do tyłu, czyli imitujemy wszystko to, co przy split jerk. Brzuch spięty, czwórki aktywnie spięte, żeby ta pozycja była jak najbardziej aktywna, pośladki spinamy. I teraz największy, moim zdaniem najlepszy tip przy tym ćwiczeniu i ogólnie przy split jerku. Wyobrażacie sobie, że pięty i plecy są przy ścianie, żeby wykonać zejście poprzez zgięcie bioder i kolan, ale musimy utrzymać tułów pionowo. Jest to najważniejsza rzecz w tym ćwiczeniu. I podczas tego zejścia wykonujemy to zejście na tyle głęboko, żeby poczuć, że nas trochę, że tak powiem, gniecie, ale żeby nie zaczął się to robić przysiad. Więc ta głębokość możecie sobie obejrzeć, jak robicie split jerk i następnie chcecie sobie to po prostu odwzorować. Z pozoru ćwiczenie proste, ale tak naprawdę jak w każdym można coś tutaj zepsuć, ponieważ mogą pójść, że tak powiem, odchyły w obie strony. Pamiętajcie, że to jest ruch jak do split jerk, czyli tułów jest pionowo, biodra się zginają, ale one nie mogą nam się pójść, wycofać do tyłu, nie możemy pochylić tułowia do przodu, ponieważ wtedy nam ta pozycja ucieknie. Jakbyśmy bili z takiej pozycji górę, to ta sztanga nam ucieknie do przodu albo nas pociągnie do przodu. Czyli my jesteśmy wyprostowani, biodra zginamy, ale one idą w jednej linii, utrzymują linię z piętami. Drugi błąd, najczęstszy, to jest przesadzenie z drugiej strony. My chcąc utrzymać biodra pionowo, za bardzo idziemy samymi kolanami do przodu, przez co zaczynamy się odginać do tyłu, kolana idą do przodu, przez co za mocne napięcie idzie na lędźwia. W tym ćwiczeniu musicie czuć mocno górę pleców, ale właśnie górę i brzuch. Wtedy możecie mniemać, jeśli oczywiście sobie na przykład też nagracie, zobaczycie, że jest ok, to znaczy, że wszystko jest w poprawnym ustawieniu i pozycji.
Ćwiczenie to najlepiej jest sobie wrzucić na koniec treningu, co wydaje mi się dosyć oczywiste. I tutaj moim zdaniem najlepiej jest to zrobić po przysiadach z tyłu, ponieważ macie tą sztangę już na rakach, macie założony jakiś porządny ciężar, więc nie musicie specjalnie dla takiego ćwiczenia szykować, układać, bo się wtedy nie chce. A jak sobie zrobicie to po przysiadach z tyłu, dołożycie tylko kilkanaście lub kilkadziesiąt kilo i możecie sobie dodatkowo przepracować fajnie ruch. Tutaj ciężary na początku, bo to z pozoru się wydaje, aj, krótki ruch, łatwe ćwiczenie, nawalę ciężaru i będę jakoś to robił. Skupcie się na początku nawet na takim samym ciężarze, na którym robiliście przysiady lub nawet na których robicie przysiady z przodu, czyli 100%, żeby nauczyć się ruchu, nauczyć się spięcia i dodatkowo wtedy sobie budować ten ciężar i ten ciężar może nawet dojść do rzędu około 200% tego, co robicie w przysiadach z przodu, jednak by to było już mega dużo, bo ktoś, kto by robił, nie wiem, 170, to by miał 320, to jest mega dużo. Ale jeżeli zaczniecie od 100% i dojdziecie załóżmy do około 150, utrzymując oczywiście pozycję, napięcie, to już będzie mega dobrze. Serię wykonywałbym około 3-4, po powtórzeń 4-6. Mniej raczej nie ma sensu, żeby jednak przepracować trochę ten ruch. Więcej też nie widzę sensu, bo zaczyna się to robić takie dziwne, powiedzmy hipertroficzna robota, a ten zakres 4-6 pozwoli nam, żeby popracowało ciało, skupić się na ruchu, ale niepotrzebnie się też nie zmęczymy. Zanim mnie zhejtujecie, że w ogóle co to za wymysły, co to za niefunkcjonalne ćwiczenia, spróbujcie, popróbujcie, skupcie się na napięciu i dopiero wtedy w komentarzach mi piszcie, czy to ćwiczenie jest fajne, czy nie. Ja tymczasem dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie. Jeśli spróbujecie to ćwiczenie, to dopiero wtedy mi napiszcie w komentarzu, co o tym ćwiczeniu myślicie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie ominąć kolejnych interesujących filmików jak ten. Ja uciekam, na razie.